Litania do krwi Chrystusa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże. Zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego syna Ojca przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przykonaniu w ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca z cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia. Wybaw nas. Krwi Chrystusa, która w Eucharystii poisz i oczyszczasz duszę, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, wybaw nas krwi Chrystusa mocy wyznawców wybaw nas krwi Chrystusa rodząca dziewice wybaw nas krwi Chrystusa ostojo zagrożonych wybaw nas krwi Chrystusa ochłodo pracujących Wybaw nas, krwi Chrystusa pociecho płaczących, wybaw nas, krwi Chrystusa nadziejo pokutujących, wybaw nas, krwi Chrystusa otucho umierających, wybaw nas, krwi Chrystusa pokoju i słodyczy serc naszych. Wybaw nas, krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego. Wybaw nas, krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej. Wybaw nas, krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza. Wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, panie, krwią swoją. I uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się, wszechmogący wieczny Boże, który z jednorodzonego syna swego ustanowił odkupicielem świata i krwią jego dał się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej Doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy radowali się wieku i z tym szczęściem w niebie, przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.